Roku. Stosunkowo słaba artyleria carskiej armii uniemożliwiła powodzenie szturmów, w tym tego najpotężniejszego z 7 października. Główny atak został poprowadzony na grupę sił wojskową. Obie strony doznały poważnych strat w ludziach. Listopada 1914 roku twierdza ponownie została otoczona przez rosyjską armię. Oblegający planowali zdobyć Przemyśl płotem. Z tego powodu przeprowadzono stosunkowo niewiele ataków. Obrońcy twierdzy natomiast wielokrotnie podejmowali działania ofensywne.
Pociągu zgadali. Żartów było co niemiara. No wprawdzie na początku tośmy się jeszcze trochę krzywili na niektórych chłopaków, no bo ja jestem spod Krosna, a trafiliśmy też na tych z okolic Sanoka.
Ale stwarzały również wielkie możliwości rozwoju narodowego i społecznego.
Z jednej strony dla wielu mieszkańców Galicji, dla mieszkańców słynie z tego, że niepokornych Polaków zsyła na Syberię, więc to wywołuje też reakcję społeczeństwa polskiego w Galicji i miasta garnizonowe, miasta, w których mobilizuje się armia austriacka, armia habsburska, są wypełnione rekrutami.